Rodzice Marka, czyli autora tej książki, zainwestowali w Netflixa na wczesnym etapie około dwadzieścia pięć tysięcy dolarów. Jego mama sprzedała udziały na I P O i kupiła sobie mieszkanie na Upper East Side w Nowym Jorku. W dziewięćdziesiątym dziewiątym w Netflixa zainwestował francuski holding dóbr luksusowych L V M H. Nie ma na ten temat publicznych informacji, ale Bernard Arnault i L V M H wyszło prawdopodobnie z tej inwestycji po jakimś czasie, pewnie z niezłym zyskiem. Ale gdyby nie wyszło, tylko trzymało do dziś, to te dwadzieścia pięć milionów byłoby warte jakieś pięćdziesiąt dwa miliardy. To nie jest o dziwo najlepszy rezultat w tej generacji, ale byłoby niedaleko. Oczywiście ten laur należy się SoftBankowi i Masie. Masa Son zainwestował dwadzieścia milionów za trzydzieści cztery procent Alibaby, co dało mu jakieś dziewięćdziesiąt miliardów dolarów aprecjacji tej pozycji inwestycyjnej. Założyciel L V M H zdetronizowałby Muska na fotelu najbogatszego człowieka na świecie lub byłoby blisko w zależności od daty. Czasami najtrudniej iść na spacer i pozwolić zwycięzcom w twoim portfolio po prostu jechać dalej latami.